Z tego, o kurde, <laughs> wygraliśmy. Pakczam widzowie, to jest koniec odcinka S.
A, już zaczynamy.
Chciał spróbować. O kurde, ale demomany. Demoman gang.
A wiesz co? Zastanawiam się nad tym, czy przez przypadek nie wziąć e, tego inżyniera.
Możesz wziąć inżyniera, jak chcesz.
Ja już dałem tak.
Oj, widz. No. Nie, panika mnie zjadła. <laughs> Dlaczego? O kurde, widz!
No i dobra.
Odepchnął. Snipe. A, oni mają nadal tego cheatera.
Bo to są parówy, no.
I oni go i nie kikują.
<laughs> Oje, jak ja to po prostu kocham.
Czy ty teraz poszedłeś na snajpera?
Czy... Nie.
Czyli mamy bota, który się podszywa pod ciebie. Kiknij go.
Czekaj.
Kiknij Monkeylovera.
Głosowanie.
Kick Monkeylover. Siebie nie możesz kikować. Ty nie widzisz nawet siebie tam jak coś. Dobrze.
No nie wierzę.
To kurde, co jest, widz?
Po prostu nie pamiętam. Hmm.
<laughs> Co to jest?
O to trzeba.
On kuca i biega na raz. Dobra, ja zagram snajperem i też będę snajperem na cheatach, mówię ci.
Ja po prostu tutaj chodzę i... Zosta- <laughs> Jak zostałem...
Kurde, widz.
Historia... Zostałem...
Nie, prawie. <laughs> Trafiłem mu obok heada. I jakbym, jakbym trafił, to o. <laughs> Jestem z tobą, Topol.
Bez... Gogle dla koksów, proste.
Nie! Pyro, mojego Pyro! Ja chciałem, żeby mi podpalił strzałę i go właśnie przerzuciło do drugiej drużyny.
Bywa. Dalej, na drugi poziom, na drugi poziom niech wejdzie. Wszystko będę miał na drugim poziomie już.
O.
Dobra, wyszło.
Aha, bo jest... Bo jest twój klon, który jest cheaterem, więc Topol jakbyś mógł.
Nie.
Aha, bo jeszcze jest tradera jakiś klon. Jest dwóch traderów. Weź wywal swojego klonu najpierw.
Kim to trzeba być smutnym człowiekiem? No, ja mam na przecinku chyba loadout, czy nie, no mam, mam.
Ta, ale nie, o to mi chodzi, że ja nie mogę sobie zmienić na przykład.
S.
Ja się po prostu popłaczę, bo jak widzę tego snajpera, wychyla i mi strzela głowę.
Aha, no tak.
Nie no, po prostu jest dobry, no to widać, jest dobrym graczem.
No widać, nawet się nie patrzy na ciebie, tylko gdzieś w sufit. Widać, że dobry gracz. Profesjonalny.
Więc to...
Wow! Ale to było ładne. Prosto dostał, tak. Kurde, nad nim. Ale dobrze było, widz.
No, nagle dostajesz heada, no co tam.
O kurde, mają tego cheatera. Myślałem, że już go kiknęli. Now there are dwa.
No nie wiem, co mogę powiedzieć.
Wow!
Ja się popłaczę.
Ej, ja też mam chyba cheaty, widz. What? What? Trzy headshoty pod rząd z łuku! Co ja zrobiłem? Jestem koksem. O, jestem w czerwonych. E, Argius. Argius. Cheating. Czemu nie można go kliknąć? Co jest? Argius, cheating, call vote. You cannot currently call a vote to call this player. Czemu? Dobra, to to teraz gramy na siebie. Więc nie będzie litości.
Mówisz?
Tak.
No ale słyszę już te cheaterowskie headshoty z jakichś zakamarków.
Oh yeah.
Ja wiem, The One Fallen to jest seria, dobrze się bawi. Mam nadzieję, że chłopak serio gdzieś zajdzie z takim skillem.
O kurde. Wow.
Poważnie mówię.
Czekaj, to jest nasz czy wasz?
Jest giga dobry.
Nasz.
Zabiłem noba. Widzisz, cheatera da się zabić, ale tylko na spawnie.
Ta.
Co to? Kimo, ty koksie.
<laughs>
Nie wiem.
No dobra. Jak? O.
O, my też mamy cheatera.
Dzięki. <laughs>
No problemu.
Co? On... On mnie właśnie zone-shotował? Nie, czekaj, jak finished off? Co? Czy są?
O, powiem tobie tak, prędzej czy później wrócę.
O!
A.
Topol, dawaj, bijemy się jak mężczyźni. Dawaj, gdzie ty jesteś? Topol. Topol.
Ja jestem u ciebie. O ty fre... friendly. Nie, no bo blisko. Ile miałeś H P?
sto czterdzieści.
Nie. Jak to tak mało bije?
Bo ty mnie ud- nie uderzyłeś ani razu.
Uderzyłem raz, na sto procent.
Nie, nie trafiłeś nawet razu, bo ja sam sobie zadaję obrażenia, kiedy bucham. Ja uniki robiłem, takie, że się nie spodziewałeś tego.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, gdzie jesteś? Wracaj!
Co?
Dlatego to już musiałem uderzyć.
Ja, zabi- ja zabiłem ci medyka.
Wiesz co, obrażam się naprawdę.
<laughs>
Już. Już gdzieś.
Medyk jest niefajny. Niepotrzebny ci.
pięć złotych na tą grę wydałem. To chyba pięć złotych za dużo.
Dlaczego? Nie.
Nie wiem.
O. No gdzie ty jesteś w takim wypadku? Dawaj to powiem.
Czekaj, mam tą tarczę? Mam tarczę.
Kurde, bo czy widz mnie goni? Dobra. Czemu medyk cię leczy? Czemu on cię musi leczyć?
Jest koksem.
Nie jest koksem, jest właśnie głupi, bo cię leczy, a nie powinien tego robić. Kurde. Kto ma to głupie mini sentry? Nie wierzę. Nie, nie trafiłem. Nie, znowu. Jestem bogiem. <laughs> Nie ma mocnych na mój ula pula.
Ej, ja się mieszczę, frajerze.
Ej!
Gdzie jesteś, Ula Bula?
No.
Przeżyłem.
Wiedziałem, byłem obok ciebie.
<laughs>